Ty, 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 ty. Dzień dobry, to mój pierwszy odcinek. Ups. Przepraszam za chwileczkę, tu, tu. Tu się... O, to mój pierwszy odcinek z Minecrafta. A więc wbijamy. Tworzymy nowy świat. A tak, jestem Kinomaniak zero jeden zero jeden. No, jak widzicie, mam nick Cypek nieznaszmnie, ale tylko dlatego, że na Kinomaniak zero jeden zero jeden nie mogłem się zalogować. To wbijamy. Zerkamy. O, przepraszam za to. Jak widzicie, mam wersję jeden pięć jeden, to najnowszą, a więc tworzymy nowy świat. Tak, będziemy na przetrwaniu grać, bo na potworkach to nie ma sensu po prostu. No nie ma sensu, no nie będziemy grać na potworkach, bo po co? Tak, poczekajcie tylko, kas, coś ustawię na zegarku, osiem, start, dobra. No to nowy świat, nie. Mm. Wiem, że już dłużej piszę, to właśnie tak ma być. Przygoda z dorobcą kinomaniakiem zero jeden, to kinomaniakiem tylko. Więc nie, przetrwanie, więcej świata, zwojne kody wyłączone, włączone. E, dobrze jest, bo nie włączone, więc gotowe. Stwórz nowy świat. Gramy, lecimy. Czytywanie świata, generowanie terenu. Dawaj, dawaj. Jest, no, jest. Właśnie tu nie będziemy grać na potworkach, bo to jak już tłumaczyłem, nie ma sensu. Pokojowy, pokojowy. Jak będę chciał nazbierać sobie trochę itemów, jak w sensie kości, oczy, oko pająka, enderpearły i takie tam, no to... No to po prostu przyłączę sobie. Się przygotuję najpierw. I właśnie jak nagrywam, to u każdego są takie ści-, ściny, znaczy, no, lagi. Dobra, pierwszym, nasz, pierwszym naszym itemkiem to będzie grzyb. Wy widzicie pewno te lagi. Ja nie wiem, S K K F ma jakiś dobry program, że on nie ma takich. Dobra, to niech to chwilkę odpocznie. Tam on mieszka.
Troszeczkę lepiej. Mamy grzybka. No dobra, to drzewko ścinamy. O. Ty. Dawaj, let's go. Mm. Ja mam taki plan, żeby no, nazbierać. W drugim odcinku pójdziemy do jaskini, nazbieramy dużo, dużo minerałów. A drewno też wyjdziemy, nabierzemy wszystko, porobimy. W trzecim odcinku zrobimy domek w jakimś dobrym miejscu. Oczywiście go postawimy, bo nie będziemy jakimś złym. A w sumie może w tym odcinku pójdziemy do jaskini. W jaskini gdzieś tam skończymy. Jak skończymy, jutro nagram kolejny. Oczywiście jak wyjdę, to ja nie wchodzę na ten, na którym grałem. W sumie słabe miejsce na spawn. Nie wiem, czy by nie usunąć tego świata, no i zrobić nowy. Ja myślę, że nie, bo wy, a, głupek podejście za pierwszym razem, dobra. Mm. Głupie lagi. Tyk, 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 tyk. Mm. Mm. I mieczyk nie. To nie. Bo to, to co wiesz, kurde. I siekierkę też mogę. O. Jest tak. Tak. Kurde, nie chciałam dwóch siekierek. Fuck. Dobra, uda nam się, nie uda nam się, muszę jeszcze jedno drewienko. W krzakach, o, powinny być. No, to jest. Bla, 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 gdziekolwiek tam bla. Dobra. O, czemu? Kurde. Nie lubię lagów. Jak nie mam lagów, wszystko dobrze idzie. No, kilof jest. Siekierki i tak z tych będziemy używać, bo drewniane się szybko niszczą. Tak, pierwszy odcinek to ja będzie taki, powiem, będę chodził, zbierał jeszcze drewno, trochę tam pozbieram kamienia, może żelazo, jak znajdę jakieś. I tak, będę no zapowiadał po prostu. Tak, to z Minecrafta jak będę nagrywał, to właśnie te filmiki, które to teraz, bo teraz opuściłem z Battlefielda, teraz na Minecrafta się przenoszę. To będzie gdzieś tak około Spróbuję dobić, no nie wiem ile odcinków z tego Minecrafta. trzydzieści, czterdzieści lub sto. Jak sto zrobię, to będę hardcorem. Ale w to wątpię. Drewno jeszcze możemy. Drewno zawsze się przyda. W każdym momencie, w każdym dniu i w każdej porze. Dobra, jeszcze te drzewko. I no, koble idziemy kopać. Czyli jak niektórzy nie wiedzą, co kobel, to bruk po polsku. No, no kamień po prostu. Kamienia na kobla. Cobblestone. jedenaście to już to, to spróbujemy. czterdzieści cztery. Ile jest cztery razy jedenaście? Wy co? Już nie wiecie, tak? No. Patrzcie, jaka piękna jaskinia. Malutka, ale szczuplutka. Wungiel jest. E, żelazo też powinno być. Jak nie ma, no to nie ma, no. No to wina gry, nie moja. Kapiemy kabla, kapiemy kabla. O, ja polecam też oglądanie, no, tych youtuberów najlepszych, to, no to wiadomo, że istnieje Maciej, Jo, Rojo, S K K F, e, e, no, no, jak on się nazywał? Minecraft Blow, mm, Mandzio i tacy tam. No to ja też reklamuję. On jest z tych normalnych, on ma tyle lat co ja. Nazywa się Maciek, ale to Tche Macie Polska lub tchemaciek kropka p l. Po co ja ten kopię? Kamieniem chcę. Kamienny. Już tu mamy dwa kamienie stworzymy. Dobra, lecimy. Po co mi to? Już w tej wersji nie wypada z tego, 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 te I P. Nie I P, no wiecie. Zapomniałem, jak to się nazywa. Nie, o, żelazo.
Żelazo zawsze się przyda. Jak myślisz, że już macie diaksy, po co robić tego, to na przykład to trudno zrobić na przykład, raczej dużo żelaza potrzeba do do, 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 o, lawa to była. Nie, tak mi się da. Do... Jezu, nie będę tego mówił. O, muszę kończyć. Stop, dobra. To w tym momencie skończę, nie mam skina niestety. Więc papa, do zobaczenia. Papa, naprawdę. Fightful, oh yeah.